Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Słuchajcie, w dzisiejszych czasach w większości sytuacji, jeżeli chodzi o tokarkę, raczej korzystamy tylko z noży składanych. Raczej nie robimy już szlifowanych stalek. Jeżeli chodzi o frezarkę, raczej wszystkie narzędzia powyżej, nie wiem, FI 16 to już zwykle są głowiczki. Większość wierteł powyżej FI pewnie 15, może 20, to już są płytki czy wiertła składane, co oznacza, że kręcimy bardzo dużo śrubek. I tak zacząłem się zastanawiać, ile czasu tak naprawdę tracimy na tym kręceniu, jak często popełniamy błędy wynikające z tego, że za mocno dokręcamy płytkę, bo za lekko to się raczej nikomu nie zdarza. Raczej wszyscy przeciągamy tą płytkę na siłę, a później urywamy klucze, mamy obkręcone gniazda, trzeba te płytki wymieniać, ale nigdy tych płytek się wcześniej nie zamówi, bo po co ci te płytki na zapas? Przecież masz już jedną na zapas. No i jest to problem. Ale Grzesiek Przywara z Kyocery, nawiasem mówiąc, siema Grzesiek, dziękuję Ci bardzo. Ostatnio mi pokazał taki wkrętak z Kyocery, elektryczny wkrętak z dynamometrem. No ja mówię, Grzesiek, a dałbyś radę mi go zostawić na chwilę, żebym się nie pobawił? No mówi, słuchaj, mogę Ci go pożyczyć, nie ma problemu. Akurat on szedł na urlop za niedługo, więc mogłem go sobie przytrzymać 2 tygodnie. Więc spróbuję Wam dzisiaj pokazać, ile trwa wymiana płytek w głowicy jeżowej, 16-płytkowej. Ile trwa z śrubokrętem takim elektrycznym, dynamometrycznym i co możemy zaoszczędzić dzięki temu. Zapraszam do oglądania. Mam tutaj taką głowiczkę Atorna, 4 płytki na czole, razy 4 na boku, 16 płytek. Uruchommy stoper i zobaczmy, ile czasu potrwa odkręcenie wszystkich płyteczek. Można je najpierw luzować, później odkręcać, można je od razu odkręcać, to już jest kwestia dowolna. Ja to robię w miarę i tak wygodnym śrubokrętem. Zauważcie, że to nie jest ten taki zwykły, malutki śrubokręcik, który jest normalnie dostarczany, bo tamtym to ja w ogóle bym się tutaj zaciukał, więc taki temat to ja odpuszczę. No chodź tu. To, że mi wypadł śrubokręt, nie było celowe, nie po to, żeby pokazać, że tak jest długo, tylko ci z Was, którzy używają głowic jeżowych, wiedzą, że to jest irytujące. Zresztą ci z Was, którzy mają jakieś drobne podziałki na zwykłych głowicach, na przykład, nie wiem, ośmiopłytkowe głowice do planowania, to też jesteście świadomi, że czas zmiany płytek bardzo często niestety jest długi, a brak drugiej głowicy na podmiankę oznacza, że robicie to w przerwie, kiedy maszyna nie pracuje. Więc każda minuta, kiedy ja odkręcam płytki, to jest minuta, w której tracimy pieniądze, bo leasing trzeba płacić, a obróbki z tego nie będzie.
No tutaj ktoś dokręcił tak, że szkoda gadać. To jest bardzo mała śrubka. Taka śrubka w takiej geometrii to będzie miała, zobaczę później dokładnie w katalogu, ale wydaje mi się, że 1,5 Nm max. Więc kolejnym problemem, który mamy, jeżeli dokręcamy płytki ręcznie, nawet używając tego oryginalnego małego kluczyka, którym niby nie da się przeciągnąć, często dokręcamy śrubki za mocno. A niech pierwszy rzuci frezem ten, kto nigdy nie miał wyrobionych gniazd w śrubkach imbusowych, albo kto nigdy nie złamał końcówki torksika na płytce, znaczy na śrubce. Bo niestety, ale mamy tendencję do przesadzania z siłą, zamiast dozować ją, nazwijmy to, moderatywnie. Dobra, mamy zdjęte wszystkie 16 płytek. Teraz dla zasady bez czyszczenia je założę, tylko po to, żeby pokazać Wam czas, bo to tylko o to nam teraz tutaj chodzi. Czyli omijam fakt, że powinienem był wyczyścić głowicę, po prostu skręcam to z powrotem i znów moment dokręcania, no cóż, dobieram trochę na oko, no bo nie wiem jaki powinien, znaczy wiem jaki powinien być, ale nie mam jak go zastosować. Mam tylko zwykły kluczyk i to i tak jak wspomniałem, trochę wygodniejszy niż pewnie Wy zwykle tutaj musicie używać, więc i tak idzie mi z tym pewnie troszeczkę szybciej. Jedyne co, to to, że jego siła magnetyczna jest taka, bo pewnie gdyby był bardziej magnetyczny, mogłoby być troszeczkę łatwiej, ale to już. Magnetyczne końcówki w obróbce CNC, gdzie mamy do czynienia z wiórami, są dyskusyjne i nie zawsze pożądane, jak pewnie część z Was się przekonała nieraz na własnej skórze. Time. Słuchajcie, troszeczkę powyżej 8 minut. Ale no, oczywiście bez czyszczenia gniazd, bez przygotowywania się go, bez szukania nowych płytek. Na dzisiejsze porównanie jest to 8 minut, natomiast w praktyce myślę, że 10 minut zajmuje Wam zmiana płytek w takim jeżu. Staram się znaleźć jakąś szmatkę do wytarcia stołu, ale jej nie mam. Trudno, będziemy pracować na brudnym stole jak u Durczaka. Ci starsi pamiętają. A będziemy pracować teraz czymś innym, czyli takim wykrętakiem od Kyocery. Dlaczego on jest fajny? Pomijając fakt, że ma bity, których potrzebujemy, to sam w sobie po pierwsze jest elektryczny, więc mogę nacisnąć przycisk i lecieć, a po drugie jest dynamometryczny. Więc jeżeli chcę ustawić, mówiłem 1,5, jeżeli dobrze pamiętam, tak? To ustawiam się na 1,5 i na dodatkowej podziałce na 0. I teraz jeżeli będę chciał dokręcić płytkę, to on mi będzie przeskakiwał w odpowiednim momencie. I zróbmy sobie teraz porównanie, czyli za pomocą tego wkrętaka wymianę płytek w tej samej głowicy, ale miejmy nadzieję trochę szybciej. Tak jak wcześniej zrobimy sobie tylko taki head start, że przygotujemy sobie narzędzie.
Takie samo, tylko troszeczkę większe, tą samą głowicę. I zaczynamy 3, 4, start, odpalamy timer. Mogę złamać na początku dokręcenie za pomocą ruchu ręką, a później kręcić normalnie z silniczka. I powiecie tak, jest na rynku cała masa śrubokrętów elektrycznych, które będą mniejsze i ładniejsze i w ogóle. Ale pierwsza rzecz, tutaj macie w komplecie bity wysokiej jakości, więc nie przejmujemy się tym, czy te bity nam się pourywają w śrubach. A po drugie macie wbudowany dynamometr. Czyli o ile zwykłe małe klucze dynamometryczne to nie problem i wkrętaki elektryczne to nie problem, o tyle połączenie obu do wygodnej zmiany płytek już bywa trochę cięższe do znalezienia. A tutaj macie to od renomowanego producenta, plus macie na to fajną promocję. Ja Wam teraz ją tutaj narzucam nad ekran, natomiast w tle ciągle, mam nadzieję, widzicie, że to nie żadna ściema i dalej działamy tak, jak działamy. Generalnie przy zakupie odpowiedniej ilości płytek do gniazd i przy udowodnieniu, że zastąpiliście inne narzędzie, można mieć bardzo, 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 bardzo tanio ten wkrętak. Na tyle tanio, że ten czas, który zaoszczędzimy, na pewno bardzo szybko się opłaci, plus biorąc pod uwagę brak konieczności zamawiania części zamiennych w postaci uszkodzonych śrubek, myślę, że może być to deal, który szybko wyjdzie na dobre. No ale na razie odkręcamy. Zacząłem, jak na liczniku mojej kamery miałem 9:30. Wy tutaj widzicie timer w czasie rzeczywistym. Ja nie mam żadnego stopera uruchomionego w czasie rzeczywistym. Wyświetliłem Wam tylko overlay, więc nie jestem pewien, ile wyszło. Ale w 2 minuty jestem w stanie, widzę, zdjąć komplet płytek. Zobaczmy, ile czasu zajdzie mi z założeniem, bo to oczywiście będzie troszeczkę dłuższe, biorąc pod uwagę, że muszę każdą płytkę znaleźć i śrubkę, ale mam zdjęte, więc zabieramy się za zakładanie. Zobaczmy, czy on jest magnetyczny. Jest magnetyczny i to patrzcie, jest nawet fajnie magnetyczny, tak solidnie. Wow, aż za solidnie, bo mi chciał wciągnąć moją głowiczkę. Dokręcam i teraz uwaga. Dokręcona. Podoba mi się to, powiem Wam szczerze. Działa to fajnie. Ja go pierwszy raz używam teraz przy Was, więc działam jakby na świeżych informacjach. Najbardziej mi się podoba to, że ja wiem, że one są dokręcone odpowiednią siłą. Nie będę musiał się przejmować, siłować, zastanawiać. I o ile dla mnie to nie jest taki duży problem, bo ja to mniej więcej już mam wyczucie w ręce, o tyle na pewno macie jakichś świeżaków na hali, którzy nie wiedzą i nie mają jeszcze doświadczenia, jaką śrubkę jak dokręcić. I dla nich to jest super rozwiązanie, bo rzucacie taki jeden między maszynami Robicie dublery wszystkich głowic, bo to jest dosyć istotne, że każda głowica powinna mieć swój dubler w firmie, po to, żeby można było na przykład wymieniać płytki poza maszyną, kiedy maszyna jeszcze pracuje, a nie czekać, aż maszyna stanie i wtedy zdejmować głowicę i tracić te, no powiedzmy na okrągło 10 minut. Więc rzucacie dodatkowy stolik, tam wszystkie zapasowe głowice i chłop sobie może pozakładać płytki w dowolnym momencie, kiedy maszyna mu pracuje. Robi to szybko, robi to wygodnie i nie popełnia przy tym błędów. A dubler głowicy, no chodź tu, nie siadła płytka. Nie siadła płytka. A dubler głowicy ma jeszcze tą zaletę, że w razie uszkodzenia się głowicy, no przez błąd operatora, błąd programisty, czy po prostu zużycie płytek, którego nie wychwyciliśmy, co pewnie będzie błędem operatora, gdyby tak się zastanawiać, w dalszym ciągu mamy jak pracować i nie musimy nagle zmieniać technologii, więc jak dla mnie zakup jednej głowicy to zawsze trochę za mało. Jestem zdania, że każda głowica powinna być zdublowana, tak samo jak zdublowana powinna być ilość płytek, na tyle, żeby nawet na robotę, która wiemy, że wystarczy jedno pudełko, żeby mieć zawsze drugie pudełko, które będzie potrzebne właśnie na wypadek ewentualnego problemu i konieczności założenia płytek w drugiej głowicy. Sam nie wiem, czy wolę wsadzać płytki do gniazd, czy jednak do śrubokręta. Wydaje mi się, że do śrubokręta są chyba fajniejsze, bo ja mogę wtedy mieć wsadzoną poprawnie płytkę w gnieździe i już ją tylko dokręcać, co chyba jest troszeczkę łatwiejsze, tak jak miałbym zgadywać. 9:30, 15:08, 5,5 minuty. 5,5 minuty w stosunku do 8. Nie jest to dwa razy szybciej, ale jest to znacznie szybciej. Magnetyczna końcówka naprawdę sporo ułatwiła w stosunku do tej, którą miałem tutaj, która trzymała tak ino, ta trzyma idealnie. No to co? Tak naprawdę decyzję pozostawiam Wam. Podsumujmy to sobie. Dla mnie clue jest dzisiaj takie. Czas, który zaoszczędzę, to jest pół biedy, bo zaoszczędzę 3 minuty na tym jeżu, liczmy, nie wiem, 10 takich zmian, bo mam kilka maszyn, pół godziny pracy operatora, to nie jest tragedia. Ale zaoszczędzę to, że na pewno dokręcę te płytki dobrze i na pewno nie będzie sytuacji, w której ktoś mi te płytki pouszkadza. Więc to jest jakby zauważalna zaleta. Natomiast druga zauważalna zaleta, jakby drugie rozwiązanie bardziej sytuacji, to jest to, o czym wspomniałem. Zawsze warto mieć drugą głowicę każdego typu po prostu jako dubler. Bo jeżeli ja mam tracić nawet te 5 minut, chociaż zwykle te 10, tam wiecie 8 razy ba, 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 czyszczenie płytek 10 w sumie, za każdym razem, kiedy mam do wymiany płytki, to oznacza, że ja bardzo długo nie pracuję. I dlatego posiadanie drugiego zestawu głowic oznacza, że ja mogłem całą głowicę, najlepiej z całą oprawką, podmienić w ciągu sekundeczki, rzucić pomiar, albo nawet nie, bo jeżeli to jest ta sama oprawka i ta sama głowica, to ona tam w dyszce siądzie. Jednak bardzo zwiększyć wydajność swojej obróbki.
No a z tą promocją, którą Wam pokazywałem, mogę jeszcze raz tutaj teraz wyświetlić, ciach. Z tą promocją może się okazać, że tak, kupując płytki, to korpusy będziecie mieli gratis i śrubokręt będziecie mieli prawie gratis, to właściwie głupio by było nie skorzystać, nie? Bo dużo gratisów to ja zawsze lubię, ja zawsze mówię, że ja to jestem peperowiec i człowiek wyszukiwania, nie preperowiec, a peperowiec, pepper.pl, to nie jest reklama, znaczy jest reklama, ale nieopłacona. Ja zawsze lubię szukać promek. Dobra, nie przedłużając, jeżeli materiał Wam się podoba, jak zawsze zapraszam do lajkowania, subskrybowania, czy też dzielenia się linkiem ze znajomymi. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie to w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku już za tydzień.